Marchewkę obieramy i ścieramy na najdrobniejszych oczkach tarki. Mąkę, cynamon, proszek do pieczenia oraz sodę przesiewamy razem do miski. Jajka wybijamy do miski. Następnie za pomocą miksera ucieramy wraz z cukrem. Do tak ubitej masy dodajemy mąkę, olej, marchewkę i wszystko ponownie wyrabiamy. Do masy dodajemy jeszcze sparzone wcześniej rodzynki oraz włoskie orzechy. Wszystko mieszamy. Formę lekko smarujemy tłuszczem. Wykładamy papierem do pieczenia. Wlewamy ciasto. Następnie wkładamy do piekarnika i pieczemy około czterdziestu pięciu minut, pięćdziesięciu, nie otwierając drzwiczek. Ciasto jest już gotowe. Wyjmujemy z piekarnika. Pozostawiamy na jakieś pięć minut, otwieramy formę i studzimy. Kiedy ciasto nam stygnie, zrobimy do niego krem. Do serka śmietankowego typu Philadelphia bądź Ostrawia wrzucamy masło, dodajemy cukier, do tego łyżeczkę cukru z prawdziwą wanilią, po czym wszystko wyrabiamy za pomocą miksera na jednolitą masę. Ostudzone ciasto pokrywamy kremem.
Ozdabiamy orzechami. Jeszcze parę marasek. I gotowe. Smacznego!